Siema, siema, czy stary bije cię kablem Prodigy'a, a mama drze japę, żebyś wyłączył komputer, bo jutro masz sprawdzian z przyrki? Albo jesteś lamusem po 30 bez hobby, zastanawiasz się, jak trzepać kapuchę w ETS-ie? Zajebiście, ten film jest dla ciebie. W samym początku wykonujecie tylko szybkie zlecenia, które tam będziecie mieli. Inne możliwości będziecie mieli zablokowane i teraz tak. Jeżeli macie dodatek Skandynawia, no to dobrze jest zacząć gdzieś tutaj w Skandynawii, a to dlatego, że tam są przyczepy przegubowe. One są lepiej opłacane. To jest jeden patent, a drugi to wyjazdy gdzieś z tych okolic i transport do Wielkiej Brytanii. Najlepiej w te górne części, wtedy lecicie tym promem stąd dotąd, liczą wam się kilometry, a płacicie jakiś tam niewielki pieniądz za fracht. Za wykonane zlecenia oprócz siana dostajecie jeszcze exp. Jeżeli chodzi o exp, no to musicie po jakimś tam czasie przydzielić nowe zdolności, które dostaniecie. Zdolności wybieracie tutaj. I jeżeli chodzi o to, w co najlepiej przydzielać, to generalnie ADR-y możecie mieć totalnie w dupie, bo one się nie opłacają. Dobrze jest dać 2-3 punkty do długodystansowca, do delikatnego ładunku. Delikatny ładunek możecie na maksa robić oraz dostawy na czas też na maksa. A ekologię możecie mieć totalnie w dupie, bo ekologia to nam chuj. No. Jeżeli dostaniecie w końcu zdolność kredytową i będziecie mogli zaciągać kredyt, no to w takim przypadku kupujecie pierwszy garaż. Ja na ten moment mam 4. Po kilkudziesięciu godzinach gry. Kupujecie garaż, tak, i jeżeli macie garaż, to kupujecie pierwszą ciężarówkę. Pierwszą ciężarówką jeździcie wy. Możecie wtedy dokupić naczepę. Jeżeli chodzi o naczepę, to jeżeli macie dodatek Skandynawia, to najlepiej wybierać firanę podwójną. No bo to wtedy możecie więcej ładować, no ale to generalnie wtedy macie samą jazdę po Skandynawii. Jeżeli jesteście już dojdziecie do etapu, że Będziecie mieli więcej ciężarówek. Jeżeli chodzi o ceny ciężarówek, to najtańszy oraz najtańsza ciężarówka, która jest normalnych rozmiarów, to jest Actros. On tam kosztuje, nie pamiętam ile, ale z tego co tam pamiętam, to właśnie ten o normalnej kabinie, no to to jest Actros najtańszy. Jeżeli będziecie mieli już taki etap gry, że będziecie mieli więcej kierowców, no to generalnie wtedy najbardziej się opłaca robić krótkie frachty po 150-200 km. Jakieś, czy tu coś, przykład, coś w tym stylu. 205, o chuj, trochę dużo. 160, no ale z kolei kurwa za psichu i jechać nie też nie będziemy, nie? No, ale generalnie 100, 150-200 km robicie, wykonujecie fracht, idziecie na odpoczynek, odpoczynki robicie 3, czyli jak najdłużej się da. W tym czasie kierowcy zarabiają. Wiadomo, my dostajemy też raty kredytu do opłacenia, ale finalnie jak już się ma te chyba 3 ciężarówki, przy 3 ciężarówkach mniej więcej na zero wychodzi, a powyżej od czwartej w górę to generalnie już się cały czas zarabia, nie? No. Jeżeli chodzi teraz o ceny frachtów, jeżeli już mamy swoich kierowców, no to wygląda to w ten sposób, że nie zawsze ładunek, sam ładunek na naszą naczepę się bardziej opłaca niż rynek przesyłek. Ja generalnie przez większość gry jeździłem bez swojej naczepy, ponieważ bardziej się opłacało brać czyjąś naczepę i z czyjąś naczepą jechać. A jest jeszcze jeden patent. No generalnie tutaj w tym miejscu, gdzie aktualnie jestem, najbardziej opłacany fracht ma 214 zł za kilometr. Czyli generalnie git, nie? Ale jeżeli byśmy wystartowali ze Sztokholmu na ten moment, to byśmy mieli 312. Jak to zrobić, żeby to brać, żeby to jednak się opłacało? No to w takim przypadku robicie sobie, normalnie wybieracie trasę. Widzicie Escape, szybka podróż, Sztokholm, płacicie 1000 zł. Jest godzina 12:39.
Rynek przesyłek, rynek przesyłek. No i generalnie jest 12:40, czyli w zasadzie w ogóle czas nie minął. Możecie napierdalać sobie za takie zajebiste pieniądze fracht, no i generalnie jest cud, miód i orzeszki. No i kurwa tak w kółko, nie? Dobra, to nara.